Konferencja Zwierzę też człowiek. Trochę smutno, bo ze względu na sytuację w kraju dwie prelegentki, które miały jakby rozpocząć bardzo ciekawe wykłady, niestety z, z obawy o zdrowie nie przyjechały, ale na szczęście przyjechała Marta Dymek, więc tutaj będziemy mogli jej posłuchać. A, kom-, a konferencja jest to już trzecia jej po prostu edycja, gdzie biblioteka pochyla się nad prawami zwierząt, więc liczymy na to, że w przyszłym roku się uda zrobić czwartą jakby edycję i to, co minęło nas w tym roku, zdwojoną siłą wróci w przyszłym, a jest to wieńczący moment projektu Czytelnicy dzielą się pasjami. Udało nam się mimo tych warunków przeprowadzić kilkanaście fantastycznych wydarzeń dofinansowanych z Ministerstwa Kultury i nic, tylko teraz należy słuchać Marty Dymek, która opowie nam, dlaczego jedzenie mięsa nie ma sensu i dlaczego lepsze są rośliny.
Wydaje mi się, że dużo osób teraz stara się ograniczać mięso, między innymi z tej refleksji, że uważają, że dobrostan zwierząt jest istotny, nie tylko z jakiejś empatii czy wrażliwości na przyrodę, ale właśnie może z przeczucia, że dzielimy los i planetę ze zwierzętami. Z całą pewnością możemy nie jeść mięsa wcale, możemy też je ograniczać. Najważniejsze chyba jest to, że już od lat największe organizacje zdrowotne przypominają o tym, że mięso powinniśmy znacząco zredukować. Kłopotem nie jest za małe spożycie mięsa, a za duże. O korzyściach z ograniczania mięsa będę opowiadała dzisiaj w trakcie spotkania, ale streszczając, mogę powiedzieć, że chyba najpopularniejszą obecnie korzyścią jest korzyść środowiskowa, czyli przyglądanie się temu, jak intensywna produkcja mięsa niekorzystnie wpływa na planetę, a co za tym idzie, jak jedzenie bardziej roślinne pomaga w opóźnieniu skutków złych klimatycznych oraz innego zużycia surowców naturalnych. Wydaje mi się, że takim pierwszym aspektem najczęstszym jest myślenie o zdrowiu, o czym już wspomniałam, że tutaj eksperci mówią o jednoznacznie korzystnych aspektach. Aspekt psychologiczny wydaje mi się zależy od naszego przyzwyczajenia i nastawienia. Jest całkiem sporo osób, które mięso bardzo lubią i trudno jest im z niego zrezygnować, więc wtedy mogą je ograniczyć, bo wydaje mi się, że zdrowe podejście do jedzenia to takie, w którym możemy być wciąż szczęśliwi, spełnieni i mieć dobrą, zdrową relację z jedzeniem. Można na pewno przygotować smaczny posiłek, tani posiłek, odżywczy, prosty, który nie ma mięsa. Wydaje mi się, że ostatnie kilkadziesiąt lat w Polsce trochę przekręciło naszą wyobraźnię i postawiło mięso za wysoko, wyżej niż było kiedyś i wyżej niż być musi.
Staramy się, żeby los wszystkich zwierząt w Zabrzu był lepszy, ponieważ prowadzimy też taki inspektorat, który pozwala na to, żeby wykrywać te przypadki, gdzie zwierzęta są zaniedbywane. Czasami niekoniecznie z jakiejś chęci okrucieństwa, tylko po prostu z niewiedzy i braku przewidywania, co się może zdarzyć. Zwierzę to też człowiek i też obowiązek, ale też i miłość, przywiązanie, przyjaźń, wszystko, co możemy pod tym, pod tym ukryć. A my z biblioteką świetnie pracujemy, dlatego że robiliśmy różne warsztaty razem i gdyby nie COVID, to też mieliśmy cały cykl, który mieliśmy zacząć od września, ale co się odwlecze, to nie uciecze. Także myślę, że będziemy wspólnie też uczyć się zarówno dorosłych, jak i dzieci, jak postępować, żeby ten świat zwierzęcy był zadowolony, żeby jednocześnie wtapiał się w nasz ludzki, bez kolizji i cudownie.